If you could see inside me, come reach out and touch my soul. See how sad, dark, hollow is my heart when you're not around. Todo parece oscuro, el sol dejó de brillar y de pronto tu mirada me volvió a iluminar. Beautiful one, I'm helpless in the dark. I'm nothing when you're gone, I'll never let you go till the end of the days. Till the end, here I'll stay. Till the end, nothing's ever gonna come between us. Babe, I love you till the end of the world. Till the end, come what may. Till the end, nothing's ever gonna come between us. Babe, I love you till the end.
Blake? Kiedy się nauczyłeś grać na gitarze?
E, wiesz, grałem tak sobie czasami.
Czasami?
Tak.
Jesteś, kurczę, wirtuozem. Popłakałem się prawie.
Naprawdę? Dziękuję, Max. Dzięki ci.
Wiesz, mam wrażenie, że jesteś inną osobą.
Pi jest stałą matematyczną wykorzystywaną do różnych obliczeń.
Dzisiaj powiedział mi, że mu na mnie bardzo zależy.
O raju, w tej chwili dzwonię po lekarza.
Nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Zachowuje się dosyć dziwnie, ale przynajmniej jest dobry. Nie jesteś moim bratem. Kim ty jesteś?
Tak więc zdecydowaliśmy, że się zamienimy.
I że wszystkich oszukacie?
O matko, przepraszam.
Możesz pogratulować mojemu bezczelnemu bratu znalezienia równie ohydnego egoisty jak on. Prawie uwierzyłem, kiedy mi mówiłeś, że ci na mnie zależy.
Daj spokój, Max. Naprawdę myślę, że możemy koegzystować.
O, dwie minuty temu ci na mnie bardzo zależało, a teraz możemy koegzystować?
Lepiej zadzwońmy do Blake'a.
Co ty oszalałeś? Nie odzywam się do tego wstrętnego kłamcy. Jak dla mnie to on może już nigdy nie wracać do domu. A ty nie pękaj. Nie zdradzę ludziom, kim jesteś. Ale będę cię obserwował. Kiedyś się to wyda i będziesz miał przechlapane!
Widzę jego brata! Hej, Max!
Stójcie! Z Blake'iem już nic mnie nie łączy.
Oj, daj spokój.
Nigdy się do niego nie odezwę.
Max, przecież mnie znasz. Powiedz o nim coś ciekawego. Nad czym teraz pracuje? Co robi? Sprzeda jakąś gorącą ploteczkę.
Zgoda. Chcecie plotek? Możecie na mnie liczyć. Blake nie jest Blake'iem. Ktoś się pod niego podszywa. Blake chodzi za tamtego do szkoły i żyje jego życiem.
<laughs> No jasne. W to to chyba nikt nie uwierzy. <laughs>
Rany, nikt mi nie wierzy. Nie przeżyje, jeśli ten kawał ujdzie mu na sucho. Przepraszam, dokąd idziecie?
Twój brat zwolnił nas na noc. Chyba woli być sam, bo ma jakąś randkę czy coś. No wiesz.
Wolałby zostać sobie sam. Ojej. Sam mógłby się nudzić. Dziewczyny! Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. A bransoletka, którą nosił na koncertach i szczoteczka do zębów, której używał co najmniej trzy razy. Ktoś chce? Ktoś się skusi?
Ej, ja? Ej, ja chcę! Pierwsza się zgłosiłam.
Dałem wszystkim wolne, bo chciałem, żebyśmy mogli wreszcie pobyć sami.
Pozbyłeś się wszystkich?
Tak, znaczy tylko na dziś.
O, ja nie mogę. Jak można mieć taką sypialnię? Dwa razy większa niż moje mieszkanie.
To nie wszystko. Pokażę ci, co tu można wykręcić. Obczaj to! Fajnie? Prawie jak w jaskini Batmana. To jaskinia Blakemana.
Wow.
Mówisz, że jesteśmy sami?
Tak, nareszcie.
<laughs> Co zrobiłeś ze swoim braciszkiem?
Z Maxem? E, też sobie poszedł. E, mieliśmy trochę nieprzyjemną rozmowę. <laughs> Źle się zachowałem, obraził się.
Czyli się pokłóciliście?
A w sumie tak. Ma pretensje, że nie powiedziałem mu. Wiesz, nie zrozumieliśmy się. Taka głupota. E, możemy zmienić temat? Nie chciałbym cię zasmucić.
Dobrze.
Hope, chciałem, żebyś przyszła. Nie wiem, czy to dla ciebie coś znaczy, ale musisz wiedzieć, że nigdy nie wpuszczam nikogo do pokoju.
<laughs> Tak, akurat. Nie chcę sobie nawet wyobrażać, ile setek tysięcy ładniejszych dziewczyn było tu przede mną.
Nie, no coś ty... Poczekaj, to nie tak, jak myślisz.
Chciałabym, żeby było inaczej.
Tak naprawdę jestem bardzo nieśmiały. A szczególnie przy dziewczynach. Pewnie myślisz, że to ściema, ale tak właśnie jest. Chcę ci powiedzieć, że przy tobie... No jest w tobie coś takiego, że czuję się jak... Spadaj!
Przy mnie czujesz się, jakbyś spadał?
Nie. Proszę cię, zejdźmy lepiej na dół.
Jej, ale światełka. O, rozumiem. W ten sposób uwodzisz wszystkie dziewczyny, tak? O, jasne. Kolejna głupia rybka połknęła przynętę.
Nie, nie umiem się tym nawet posługiwać.
O, przeginasz. Każda dziewczyna wie, że Blake Hill to mega kobieciarz.
Przestań! Jeszcze nie zauważyłaś, że jesteś jedyną kobietą, na której mi zależy? Hope, zaczekaj. Proszę, posłuchaj mnie.
Blake, z nami koniec! Rzeczywiście nie jestem sławna tak jak ty, ale mam swój honor, rozumiesz? Nie jestem twoją zabawką, dotarło?
Czekaj, Hope! Naprawdę nie wiem, skąd te dziewczyny się tu wzięły.
O tak, pewnie. Nie wiesz też, skąd miały twoje gacie, bransoletkę i szczoteczkę do zębów. O, Blake, jesteś niezłym ściemniaczem.
Blake, mógłbyś się na nich popisać, proszę?
Nie! Wynoście się stąd natychmiast!
Przepraszam? Dałam za te szorty sto dolców, oddawaj, dobrze?
Ile? Sto dolarów?
Tak.
A kto ci je sprzedał?
No on!
O tak, tak, proszę pana. Później pani wypadł wózek i ten, i, i tego, o, o, już nie pamiętam. Wszyscy biegali w kółko, jak wariaci i tego, i, i, i no, no, no i tyle.
Czemu nie zacząłeś ich śledzić?
Bo byłem głodny! Bardzo głodny. Bolał mnie brzuch. Samochód nie działa bez paliwa. Nie jadłem śniadania, nie piłem kawy, więc...
Zatrzymałeś się, żeby zjeść. Ty jesteś...
Tak. Głupek? Dureń? Palan? Głupi dureń, a może durny...
Gdy prosiłem, obserwuj każdy jego ruch, to właśnie znaczyło, żebyś obserwował każdy jego ruch. Wyczuwasz zagrożenie?
Tak, proszę pana, oczywiście. A, ale o co chodzi?
Zamknij się! Czy ty wiesz cokolwiek o czymkolwiek?
No niestety nie.
Mam przeczucie.
Ja też.
Dziwne i bardzo złe przeczucie. Zapraszamy na pokład. Nie traćmy czasu. Raz, raz.
Panie Fink, dzisiaj zapowiadali sztorm. Nie wypływałbym.
A już nie przesadzajmy, będzie dobrze.
Nie, naprawdę.
Hej, proszę już nie robić problemów. Zapłaciłem za to sporo pieniędzy. No i dobra, płyniemy.
Wiem, proszę pana, ale jednak...
No chodź do tatusia.
Dzień dobry. Śniadanko, proszę.
Po co mi się tak podlizujesz? Myślisz, że ci tak po prostu wybaczę?
Nie. A, nieważne. No nic, to ja idę. Zjedz śniadanie ze swoim prawdziwym bratem. Wow, wow, wow. Słyszę, że o mnie rozmawiacie. Co tam, myszo?
Masz mnie już nigdy w ten sposób nie przezywać. I wynocha z mojego pokoju, bo jak nie, powiem wszystkim o tym, co zrobiliście.
No i daj spokój. Chcesz nas zdemaskować i popsuć całą zabawę? A ona, wiesz, dopiero się zaczyna. Rozumiesz?
Nie, jeszcze nie wiem dlaczego.
No więc y, zabawa się rozpoczyna, bo ty zostajesz naszym współpracownikiem. Super, co?
Nie, kłamiesz. Mówisz tak dlatego, żebym was nie zdradził.
Stary, muszę cię mieć po swojej stronie. A ty musisz poprosić Mirandę, żeby dała na plakat inne zdjęcie. Bo to aż się prosi, żeby je zniszczyć.
Widzisz? Potrafisz myśleć tylko o sobie.
Jesteś jak bolesna krosta na tyłku. Oczywiście, że mu zależy. Nie wie tylko, jak ci o tym powiedzieć, żeby nie wyszło, że jest uczuciowy i się tobą przejmuje. On cię bardzo kocha. Dlatego chce pożyć przez chwilę jak normalny człowiek i poczuć to, co inni.
Tak, ten gość jest naprawdę w porządku.
A skąd niby wiesz, że to właśnie czuję? Ponieważ zacząłem żyć twoim życiem i się w ciebie wczułem. No dobrze, to przejdźmy już do konkretów. No to jak będzie, myszo? Jesteś z nami? Czy przeciwko nam, co?
Z wami, już trudno. Ale zgadzam się nie dlatego, że mi na tobie zależy, tylko dlatego, żeby się przekonać, że marnie skończycie.
No, mało brakowało. Tego dnia zdaliśmy sobie sprawę, że człowiek może być samotny w tłumie ludzi. I że najbardziej samotny jest ten, kto nie wie, kim naprawdę jest.
Si miras dentro mío, llegarás a mi interior.
I jeszcze to, że czasami nikt nie może poznać twojego prawdziwego oblicza.
Es un agujero negro sin luz, porque no estás vos. Todo parece oscuro, el sol dejó de brillar y de pronto tu mirada me volvió a iluminar. Linda de amar, no veo si no estás. No existo si te vas, no siento nada más. Hasta el fin quiero estar y hasta el fin para amar. Hasta el fin alcanzarte aunque nos separen. Voy a amarte.